Wspomniałaś też o Tańcu z Gwiazdami. Kolejny sezon. Cieszysz się?
Bardzo się cieszę i nie mogę się też doczekać tej energii, która nam towarzyszy w studiu, bo wiesz, to jest tak, to jest coś, czego do końca nie da się opowiedzieć, to trzeba poczuć, będąc też w naszej sytuacji. Mnie to bardzo nakręca, kiedy już jesteśmy na próbie generalnej, kiedy muszę myśleć tylko w takim trybie programu, myślę o tych parach, rozmawiam z nimi, gdzieś tam chcę wejść w ich świat i też korzystam z ich energii. Dla mnie to jest w ogóle niesamowite, praca z ludźmi ogólnie. Bez ludzi ona nie miałaby sensu, tak uważam. Gdzieś tam zawsze mnie tej pracy najbardziej kręcili ludzie.
A co zawodowo jest trudniejsze? Właśnie poranki i ten program, czy właśnie takie wielkie show, jakim jest Taniec z Gwiazdami?
Nie różnicowałabym tego, że coś jest trudniejsze, to jest zupełnie inne. Ja wcześniej w zasadzie wciąż też prowadzę pogodę, więc z tym wczesnym wstawaniem miałam do czynienia przez lata, więc to nie była dla mnie żadna nowość, ale bardzo zawsze lubiłam tą poranną energię. Ja lubię wcześniej wstawać, spojrzeć w niebo, to mnie nastraja dobrze. Kiedy widzę słońca, kiedy chmury i pada deszcz, to sama w sobie odnajduję słońce, więc mam coś takiego w sobie, co pomaga mi pozytywnie zacząć dzień i nie muszę jakoś specjalnie się mobilizować. Ja lubię ruch, lubię energię i to mi pasuje w porannym programie. Ja marzyłam zawsze o tym, żeby prowadzić program śniadaniowy i gdzieś tam przepięknie te marzenia się spełniają. A Taniec z gwiazdami to też spełnienie marzeń i zupełnie inna energia, galowa, wieczorowa, ale też są ludzie, z którymi rozmawiam i to łączy te dwa programy i to jest wspaniałe.